Baby w Norwegii wyglądają jak chłopy. No, w sumie, jak założę czapkę, schowam moje rude włosy, zapuszczę wąsa, brodę, przestanę się golić, to racja. Zaczynamy. Obecna w Norwegii, a dokładnie w dawnej sypialni mojego syna. Dobra, koniec z prywatami. Gładziutko. Gładziusieńko. Ym. Dzisiaj przychodzę z krótką pogadanką na temat tego, y, czy baby w Norwegii wyglądają jak chłopy. Autentycznie dostałam taki komentarz, jest on pod którymś z filmem, nie pamiętam w tej chwili pod jakim, ale ja sobie pewne rzeczy notuję od ludzi, którzy do mnie piszą i właśnie ten temat wskakuje teraz, czekał troszkę w kolejce, ale jest na tapetę dzisiaj. Ja już mówiłam chyba nie, nie pierwszy raz już na swoim kanale. Wszyscy wiedzą, że mieszkam w Norwegii. Każdy gdzieś tam słyszał, jak wygląda Norwegia, jakie ma ukształtowanie, jakie warunki panują w Norwegii, jaki jest klimat, tak. No, ale jakby może nie każdy jest w stanie sobie wyobrazić pewne rzeczy. Dlatego myślę, że, że, że właśnie taki komentarz wziął się po prostu z niewiedzy. Ja pamiętam, kiedy pracowałam w Polsce, znaczy, przepraszam, mieszkałam, no, pracowałam też w sumie, czyli kiedy mieszkałam i pracowałam w Polsce, pamiętam taką sąsiadkę w bloku, która na szpileczkach wieszała pranie na sznurkach na dworze. I teraz nasuwa się takie pytanie, hmm, czy to było eleganckie? Bo ona w swoim mniemaniu czuła się damą, że ona jest elegancka. Wychodzi z misą ubrań mokrych, ze spinaczami gdzieś tam jeszcze jej dyndają na, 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 na przegubie i idzie na szpileczkach odpier-, tak, wieszać pranie. I ona takie właśnie mniemanie miała zawsze o sobie, że ona jest elegancką panią.
I teraz właśnie nasuwa się pytanie, czym jest elegancja, na czym to wszystko polega? Ja nie jestem ekspertem w tych sprawach i nie będę w to brnęła. W każdym razie hmm, chciałam tylko właśnie hmm, tak przykładowo zobrazować, hmm, no na czym ta nasza szata, ubranie, na czym to polega? Bo ja uważam, że polega na tym, żeby dostosować się do, do sytuacji, dostosować się do warunków, w jakich się przebywa, w jakich się mieszka, pracuje. Bo ja nawet się muszę dostosować ubraniowo do warunków, w jakich ja pracuję, tak? No i mnóstwo innych ludzi, którzy wykonują przeróżne zawody. Więc no, oczywiście ja wypowiadam się za tą stronę Norwegii, w której ja mieszkam, poruszam się, zwiedzam i tak dalej. I sama też jestem kobietą. Już mówiłam właśnie w jednym z filmów i chyba nie wiem, czy to nie pod tym filmem jest właśnie ten komentarz, że baby w Norwegii wyglądają jak chłopy, że chodzą w kombinezonach, pomimo tego, że nie jest jakiś tam wielki mróz. Otóż w Norwegii potrafi być zimno, nie musi być minus dwadzieścia. Ja pracuję w takim kombinezonie w pracy w przedszkolu na dworze w zimę, gdzie nie ma wielkich minusowych temperatur, ale są wiatry bardzo przenikliwe. I w takim jednoczęściowym kombinezonie jest po prostu bardzo ciepło, wygodnie i praktycznie, kiedy no, z dziećmi chodzimy na różne wędrówki, czy siedzimy po prostu w piaskownicy z dziećmi i się bawimy. Więc w kombinezonie ja już jako dziecko w Polsce też chodziłam. I jakby nie widzę w tym nic złego, bo to nawet i dzieci, dziewczynki małe, młode chodzą w kombinezonach zimowych i nie potrzeba, żeby była zima stulecia do tego. Więc tak, tutaj na moim terenie generalnie kobiety ubierają się na sportowo. Bardzo dużo kobiet biega gdzieś tam pomiędzy pracą, domem, biega, więc bardzo dużo osób widzę w sportowych ubraniach. Mamusie, które przychodzą po swoje dzieci, wyglądają przeróżnie. Od mamy, która przyjeżdża w służbowym ubraniu, takim roboczym kombinezonie, gdzie, gdzie widać, gdzie po prostu albo śmietniki opróżnia, albo pracuje gdzieś na wysypisku śmieci na przykład, mają takie uniformy, takie, no gdzie ja widzę, że to jest praca właśnie taka fizyczna, bo tutaj kobiety też wykonują bardzo dużo takich, no w Polsce pewnie też, Takich, no można powiedzieć w cudzysłowie, troszkę takich męskich zawodów, więc czasami wpadają po dzieci swoje na szybko w takich właśnie kombinezonach roboczych.
W recyklingu.
Są mamy, które pracują w bankach, w różnych biurach, gdzie obowiązuje odpowiedni strój, więc przychodzą też w swoich takich ładnych garniturkach, kolorowych również. To też zależy, jaki kto ma gust. Rozmawiałam właśnie ostatnio też z taką mamusią, to mówi, że no ona lubi właśnie w ostatnim czasie takie mm, ostre kolory, no tak jak ja właśnie też w ostatnim czasie polubiłam. I ona takie różne garniturki po prostu ma ostatnio w, takim, w takich kolorach turkusowych i bardzo ładnie w tym wygląda. Młoda dziewczyna, młoda mama. Na co dzień w przedszkolu, tak jak ja na przykład, kiedy ja pracowałam w warsztacie terapii zajęciowej, pamiętam pierwsze początki, ja po prostu chodziłam do pracy nad takim obcasiem. Nad takim obcasiem. Zapindalałam na, yy, nie zawsze miałam autobus, przepraszam, nie zawsze miałam samochód, więc yy, yy, na busa, busem, bo to w innej miejscowości yy, pracowałam i, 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 i tak się męczyłam, ale po prostu nie wiem, taką miałam zajawkę i chodziłam na obcasach bardzo, bardzo długo. Potem zmieniłam na styl sportowy, bardziej taki jeans, jakaś fajna koszula czy coś. Ym, Ale, yy, ale tak, chodziłam na szpilkach. Natomiast tutaj w, w, w Norwegii ja nigdy nie byłam na szpilkach. Ja tak jak mówiłam w jednym filmie, raz gdzieś tam, czy ze dwa razy na takim grubszym obcasiku, żeby pasowało do sukienki czy do spódniczki, jak gdzieś do restauracji. Yy, tak. Natomiast tutaj u mnie, może kiedyś się przejdę tak osiedlem, ale do mnie jest tak, albo pod górę, albo ostro w dół. Więc zakładanie butów yy, takich yy, z takim dużym wyzwaniem grozi yy, gipsem, można powiedzieć. Czyli jeżeli o mnie chodzi, to ja mam yy, takie obrazy, takie doświadczenie, że tutaj dziewczyny, kobiety chodzą generalnie w ubraniach wygodnych, natomiast umieją się ubrać, jeśli chodzi o jakąś imprezę, jakieś wyjście do restauracji, na urodziny, do rodziców na przykład, przepraszam, do, do dzieci, to wtedy rodziców więcej czasami przychodziło, kiedy mój syn na przykład był młodszy, to też widziałam, w czym mamy, mamy przychodzą ubrane, więc one wiedziały, że na różne uroczystości, na jakieś właśnie takie urodzinowe przyjęcia, no, no trzeba się ogarnąć inaczej i robiły to. Natomiast na co dzień, gdzie, gdzie, gdzie jest bruk, gdzie jest pod góry, z góry, z góry do chodzenia, kiedy jest pogoda deszczowa bardzo często, gdzie trzeba mieć właśnie kurtkę przeciwdeszczową ubraną, czy spodnie też przeciwdeszczowe y, ubrać, <laughs> no to wygląda się, no ja myślę, że no, no nie jak chłop, tylko jak, jak, jak człowiek z rozumem, który ubiera się odpowiednio y, do pogody. Ja widziałam nieraz tutaj właśnie y, panie, dziewczyny, wiedziałam, że są z innego kraju, już się nauczyły, ale zresztą ja też się nauczyłam, no bo wcześniej to, to, no to człowiek po prostu y, szedł na przekór, pogoda tak, a, a, a ty tak. Y, No ale z czasem, jak, jak człowiekowi wypiździło, tak, zmoczyło, no to nauczył się, kupił sobie kurtkę przeciwdeszczową, kupił sobie odpowiednie buciki, tak. Y, No i wie, że, że, że tak jak jest przysłowie, że no nie ma złej pogody, tylko są źle dobrane ubrania. No i koniec, kropka, no tak jest. Więc tak, ale pamiętam, jak pracowałam w domu opieki, to tam babcie były bardzo eleganckimi kobitkami. Miały zawsze takie perełki ładne na szyi i one, pamiętam, zawsze miały takie ładne y, bluzeczki. No może coś takiego jak ja, tego typu jakieś tam bluzeczki w różne wzorki, albo koszule takie z kołnierzykiem i na to sweterek ładny też z takimi fajnymi guziczkami perłowymi. Uważam, że kobietki właśnie mm, w takim starszym wieku w domach opieki miały bardzo taki ładny, elegancki styl. Spodnie z materiału brązowe czy czarne i właśnie takie sweterki i koszule. Tak, bardzo ładnie wyglądały. Szczególnie właśnie takie te perełki albo kolczyki i złoto właśnie na, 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 na paluszkach, czy jakiś delikatny łańcuszek i, i właśnie te, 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 te perełki, to tak pamiętam. Młodzież ubiera się tak, jak im pasuje, tak? W zimę chodzi w trampkach i tak dalej, więc to jest jakby swój wiek, który się rządzi swoimi prawami. Ale na moim terenie po prostu każdy się ubiera do warunków, w jakich żyje. Musi mu być wygodnie, sucho, a wtedy, kiedy trzeba się od... no to, no to robią to kobiety w Norwegii. Wszystkie, które pracują i mieszkają i żyją sobie w Norwegii, to umieją się ubrać. A tak swoją drogą, to każdy ma prawo się ubrać tak, jak mu pasuje, tak, jak mu jest wygodnie i nikomu nic do tego. Wpadła mi taka myśl, że jak miałam te dni co miesiąc, to żałowałam, że jestem kobietą, a nie chłopem.
No ale Bóg tak chciał. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Yy, dziękuję za wszystkie komentarze, które dostaję. Yy, bardzo doceniam to, że mam stałą ekipę, której zawsze się chce wpaść do mnie, obejrzeć i zostawić jakiś komentarz. Bardzo to doceniam. Na początku miałam jakby więcej takich stałych osób, gdzie po, po, po niku, po, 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 po imieniu jakby kojarzyłam, kto do mnie pisze. Troszkę mniej teraz mam tych stałych osób. Dochodzą tak jakby inne osoby, może nawet takie, które nie subskrybują mojego kanału, piszą komentarze, ale naprawdę bardzo doceniam to i cieszę się, jestem szczęśliwa, że zostały ze mną osoby i dalej zostają, które gdzieś tam dawno temu wpadły na mój kanał i, i, i stwierdziły, że a, zostanę, zobaczę, co ta ruda tutaj powymyśla na tym swoim kanale. I są ze mną do dnia dzisiejszego. Za to bardzo, bardzo dziękuję. Także tak. I do następnego spotkania.
Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat? Nie umiem śpiewać.